I siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj Sokoła Millennium, legendarną replikę z Gwiezdnych Wojen, legendarnego statku z Hana Solo. Słuchajcie, dzisiaj bierzemy egzemplarz numer 2. Ja nie będę przedłużał, mam nadzieję, że to będzie prostsze niż poprzednio. Zaczynamy. A w dzisiejszej paczce otrzymaliśmy, jak widać, stół, który trzeba będzie połączyć z tą naklejką, gdzie, jak dobrze pamiętamy, Chewbacca uwielbiał grać z innymi. Tutaj mamy kokpit oraz naklejkę do niego, część od statku, dalsze metalowe elementy od ramy. No i bierzmy się za składanie. Bym zapomniał o bardzo ważnej rzeczy. Zobaczcie, jak mamy bardzo fajne złączki do tych właśnie elementów, żeby były ze sobą bardziej stabilne, aby się nie rozpadały. A do dzisiejszych elementów będzie też potrzebny element jeden i drugi z poprzedniego egzemplarza, który będziemy ze sobą zaraz łączyć razem. Teraz, aby Wam to dobrze opisać, bo jest to trochę skomplikowane. Element TF1 łączymy z elementem TF2 z pierwszego egzemplarzu. Dołączamy do niego element TF3 z drugiego i łączymy to jeszcze z elementem TF4 z dzisiejszego. Jak możecie zauważyć, tutaj są takie małe wrąbki na te właśnie złączki. Złączki są podwójne i poczwórne, to zaraz je odpowiednio dopasuję, gdzie która powinna iść. Jeśli chodzi o złączenie tych elementów ze sobą, złączki podwójne będą od tej takiej wciętej strony, a złączki poczwórne będą od tej strony tak bardziej płaskiej. Jak możemy zauważyć na rozpisce, tu mam nadzieję, że to wszystko dobrze rozczytałem. Używamy do tego śrubek, które są w zestawie, więc nie zostaje mi nic innego, jak to ze sobą połączyć. I panele, jak widzicie, są ze sobą już połączone. Natomiast jeśli chodzi o element z poprzedniego etapu, można go wstępnie przyłożyć tutaj do paneli i on będzie montowany w tym oto miejscu. Dobrze, to jak mamy to zmontowane, na razie to odłóżmy i przejdźmy do kokpitu. Weźmiemy elementy z poprzedniego egzemplarzu, na razie na bok, bierzemy kokpit, bierzemy naklejkę, no i naklejamy tą naklejką na kokpit. Jeśli kokpit jest już zamontowany, możemy go bardziej zmontować. Dwa elementy z poprzedniego egzemplarza łączymy ze sobą, wtykając jedną część w drugą. Gdy elementy od kokpitu są ze sobą połączone, montujemy panel sterowania. Jeśli te elementy są już zakończone, możemy zmontować centrum gier.
Natomiast jeśli chodzi o tą dużą, okrągłą część, jej na razie nie będziemy użytkować, jednak ona będzie miejscem od działka. Jeśli chodzi o działko, można by je w zasadzie już teraz skleić, aby ono już było na swoim miejscu. Jednak na razie nie będę tego robił, nie ma chyba takiej potrzeby, a będzie bezpiecznie, jeśli ono będzie gdzieś leżeć też sobie luzem. Więc jeśli chodzi o dzisiejszy montaż, to jest zakończony. Jeśli chodzi o montaż dzisiejszych elementów, były dosyć skomplikowane, ze względu na to, że te śrubeczki są bardzo małe, podkładki dobrze nachodzą, ale jednak trzeba to dopasować. To się zsuwało, spadało mi ciągle. Dla Was ten filmik trwa tak około 5-6 minut zazwyczaj. Dla mnie jest to 30-40 minut, więc jak widzicie trochę dłużej. Wy macie tak w wersji takiej zbitej, skoncentrowanej w jeden zbitek, aby nie przynudzać, nie męczyć, bo takie filmy po 30-40 minut no byłyby męczące i dla mnie, i dla Was, bo nie chciałoby się Wam tego oglądać. Zresztą i tak uważam, że u tego etapu mało kto zobaczy, jak cokolwiek gadam. Jeden minus taki, że montujemy trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego. To mnie męczy, jak dobrze wiecie, ja nie lubię, a wolałbym zrobić jeden element, potem drugi, potem trzeci i montować je ze sobą schematycznie, a nie trochę od tego, trochę od tego, to jakieś elementy leżą, tutaj mi się o czymś zapomni i potem wychodzi jak wychodzi. Ale no, jak do tej pory jestem zadowolony, gdyż elementy są dosyć ciekawe. Natomiast jeśli chodzi o naklejki, jeszcze tak mi się nasuwa taka myśl, że to nie jest taka zwykła naklejka na kartce papieru, tylko to jest naprawdę no jakiś grubszy papier, coś grubszego, aby to się łatwo nie przerwało. Jest to w miarę sztywne i łatwo się to nakleja, więc moim zdaniem plus za to. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o model, to trochę poczekamy, aby go zmontować. Ale już po tym widać, że to będzie duże, że będzie ciężkie i będzie ogrom pracy nad tym. Z jednej strony jest to fajne, z drugiej nie. Więc na dziś to wszystko. Dzięki, siemaneczko!